Bogurodzica, Dziewica, Bogiem sławiena Maryja, u Twego Syna, Gospodzina, Matko zbawiena, Maryja, ziści nam, spuści nam, Kyrie eleison, Twego dziela Chrzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze, słysz modlitwę, ją przynosimy, a dać raczy, czegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt.
Po żywocie rajski przebyt. Kyrie eleison. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, pamiętam.
Bogu Rodzica Dziewica, Bogiem sławiena Maryja, Pani Jasnogórska, Królowo Polski, dzisiaj w święto Twojej rzymskiej bazyliki, zbudowanej dla uczczenia Twego boskiego macierzyństwa, bazyliki, której początki są związane z tajemniczym znakiem na śniegu, który spadł 5 sierpnia, ukazującym zarysy tej świątyni, największej Twojej świątyni w Rzymie. Stąd też nazywamy Ciebie Matką Bożą Śnieżną i na progu święta Przemienienia Pańskiego staję do apelu przed Twoim cudownym jasnogórskim wizerunkiem razem z pielgrzymami z Polski i świata, pielgrzymi z Gniezna, od grobu świętego Wojciecha, z Gniezna, pierwszej stolicy Polski. Razem z trudami pieszej pielgrzymki przyjmij, o Matko, nasze serca, pełne wdzięczności i miłości do Ciebie.
Na gnieźnieńskim wzgórzu Lecha, przy grobie naszego patrona, biskupa, misjonarza i męczennika, od ponad 1000 lat rozbrzmiewa dostojna pieśń, narodowy hymn Polaków, śpiewany we wszystkich doniosłych momentach naszych dziejów. Bogu Rodzica Dziewica, Bogiem sławiena Maryja. Także i my z tym hymnem dzisiaj przychodzimy do Ciebie. Wielki i pokorny Twój czciciel, o Matko, święty Jan Paweł II, który wobec Kościoła i świata nie wahał się wołać totus tuus, totus tuus, Maryjo. Uczył nas na wzgórzu Lecha, w cieniu Bazyliki Prymasowskiej, w czasie pierwszej papieskiej pielgrzymki do ojczyzny w 1979 roku, że Bogu Rodzica to wielki duchowy, narodowy skarb, podstawowy katechizm, szczególny testament, umacniany nauczaniem, męczeństwem i niebiańskim wstawiennictwem świętego Wojciecha. Nauki tego katechizmu, tego testamentu nigdy nie można zignorować, zlekceważyć czy zapomnieć. Ty, o Matko, razem ze świętym Janem Chrzcicielem, największym z proroków, nieustannie ukazujesz nam swojego Syna jako Boga i Odkupiciela, który przez swoją mękę i śmierć daje dostęp do Bożego miłosierdzia. Zmartwychwstały Pan, zwycięzca śmierci i dawca nowego życia, obecny w swoim Kościele, czyni człowieka zdolnym do oddawania chwały Bogu, a zarazem sprawia, że ziemskie życie człowieka przynosi owoce, których on bardzo pragnie w głębi swej natury. Prawdziwie owocuje zbożnym pobytem. Zakończeniem zaś takiego ziemskiego życia w jedności z Chrystusem jest pełnia szczęścia wiecznego, rajski przebyt. Ty wiesz, o Matko, że takich darów i takich owoców świat nie jest w stanie nikomu dać. Matko Najświętsza, dziękujemy dzisiaj za 40 lat archidiecezjalnej pieszej pielgrzymki od grobu świętego Wojciecha, za tysiące pielgrzymów, za kapłanów, duszpasterzy pielgrzymkowych, tych dawnych i dzisiejszych, za licznych dobrodziejów, za tych, którzy towarzyszyli pielgrzymom.
Pani Jasnogórska, strzeż żywej i dojrzałej więzi każdego z nas z Twoim Synem, abyśmy z głębi naszych umysłów i serc wołali Kyrie eleison, abyśmy uczestnicząc w Eucharystii, szczególnie niedzielnej, i trwając w jedności ze Zbawicielem, mieli udział w ofierze Jego krzyża i oddawali chwałę Bogu. Wyproś nam, o Matko, miłość do Kościoła. Wyproś nam łaskę przyjęcia z ufnością Bożego prawa i Bożych zamiarów wobec każdego z nas i na każdym z etapów naszego życia. Wyproś nam na tej drodze łaskę męstwa i wierności. Zły duch, uwodziciel i profesjonalny kłamca, a także ci, którzy mu ulegli, czasami może nieświadomie, niech nas nie uwiodą. A grzechy naszych ochrzczonych sióstr i braci, nawet pasterzy, niech nie tylko nie osłabią naszej miłości do Twojego Syna i Jego Kościoła, ale tym bardziej niech będą naglącym wezwaniem do naszej wierności, do naszej gorliwości oraz do zadośćuczynienia za obrazę Boga i do zadośćuczynienia za krzywdy wyrządzone szczególnie maluczkim, bezbronnym. Nasza najlepsza Matko, wielu młodych ludzi jest dzisiaj wystawionych na pokusę opuszczenia Kościoła, ignorowania Bożego objawienia. Na tę pokusę kiedyś zostali także wystawieni pierwsi uczniowie Twojego Syna, szczególnie gdy Twój Syn uczył o Eucharystii, a także o tajemnicy swojej odkupieńczej ofiary dopełnionej na krzyżu. Nie rozumieli tej nauki. Czyż i dzisiaj wielu młodym ludziom Pan Jezus nie zadaje tego samego pytania, które zadał kiedyś swoim najbliższym? Czy i wy chcecie odejść? Czy i wy chcecie wypisać się z religii? Czy i wy chcecie wzgardzić moim zaproszeniem do udziału w niedzielnej Eucharystii? Jakże my tutaj obecni pragniemy przyłączyć się do słów świętego Piotra, który wtedy powiedział: Panie, do kogo pójdziemy? Jedynie Ty masz słowa życia, życia wiecznego. Maryjo, Królowo Polski, w dziejach naszej Ojczyzny doświadczyliśmy tylu znaków Twojej opieki nad naszym narodem i nad Polską. Dziś raz jeszcze prosimy Ciebie, Jasnogórska Królowo Polski, wyproś nam łaskę, abyśmy się okazali godnymi dziedzictwa wiary i kultury naszych przodków, których jesteśmy spadkobiercami.
Maryjo, przyjmij naszą miłość i naszą wdzięczność. Strzeż w nas miłości do Kościoła i wyproś nam łaskę Jego obrony. Prosimy Cię, o Pani, aby dziewczęta i chłopcy dobrze przygotowali się do dojrzałego życia, ale szczególnie do małżeńskiego i rodzinnego. Abyśmy wszyscy bronili, jak uczył błogosławiony prymas tysiąclecia, każdego budzącego się życia, aby nasze rodziny były Bogiem silne, a ci, których Pan wzywa, aby mieli odwagę przyjąć zaproszenie do życia kapłańskiego i konsekrowanego. Ucz nas, o Matko, miłości do Polski, do naszej ziemskiej ojczyzny, abyśmy nie zmarnowali przelanej krwi tak wielu naszych rodaków. Rozważaniom i duchowym ćwiczeniom tegorocznej pielgrzymki towarzyszyły nam słowa Twojego Syna wypowiedziane w Ogrodzie Oliwnym. Wstańcie, chodźmy. W istocie to jest wezwanie do przyjmowania i to niestrudzonego przyjmowania miłości Chrystusa i do dzielenia się nią z siostrami i braćmi w wierze, ale również z tymi wszystkimi, szczególnie może szczególnie upokorzonymi przez grzech, których Pan postawi na drogach naszego życia, a dla których przyniesiona miłość przez Twojego Syna jest jedynym ratunkiem. Prosimy Ciebie, o Matko, strzeż w nas łaski miłości i do Chrystusa i do Jego Kościoła. My zaś sami, pokornie przyjmując Boże dary, pragniemy się dzielić miłością tak, jak umiemy najlepiej, tak jak to Ty, Matko, czynisz wobec wszystkich. Zawierzamy Tobie tę naszą drogę. Amen.
Bóg zapłać księdzu kanonikowi Andrzejowi Grzelakowi, pierwszemu przewodnikowi pieszej pielgrzymki gnieźnieńskiej, za dzisiejsze rozważanie. Kończąc kolejny dzień u tronu Jasnogórskiej Pani, naszą modlitwą pragniemy ogarnąć cały Kościół Święty. W sposób szczególny ten Kościół pielgrzymujący. Wszystkich tych, którzy zmierzają w pieszych pielgrzymkach na Jasną Górę. Prosimy Maryjo, aby czas pielgrzymowania dla wszystkich był czasem owocnym, czasem nawrócenia, czasem modlitwy, czasem przemiany serca, ale także czasem służby drugiemu człowiekowi, otwierania się na Twoje słowo. Tobie, Maryjo, polecamy Ojca Świętego Franciszka. Modlimy się za polski episkopat na czele z księdzem arcybiskupem Stanisławem Gądeckim. Jak każdego dnia, nie tylko dziś, szczególną modlitwą ogarniamy archidiecezję gnieźnieńską, Z tej racji, że po archidiecezji pielgrzymuje Twój wizerunek dziś w parafii Pobiedziska, Letnisko, polecamy największą pielgrzymkę, która dzisiaj przyszła, a więc pielgrzymkę archidiecezji gnieźnieńskiej. Nie tylko przybyli na pieszo, ale także i w pielgrzymce rowerowej. Oprócz nich obecni są pielgrzymi również z pielgrzymki rowerowej z Skalmierzyc, pieszo. Przybyli także pielgrzymi z miasta Katowice. Są wśród nas pielgrzymi z Pobiedziska, Opalenica, Kruszwica, Skalmierzyce oraz Maciejkowice. Tobie, Maryjo, polecamy wszystkich nas obecnych tutaj w kaplicy Cudownego Obrazu, tych wszystkich, którzy łączą się z nami za pośrednictwem telewizji, radia, internetu. Polecamy Tobie całą naszą ojczyznę, wszystkich rodaków rozsianych po całym świecie. Modlimy się za nasz pauliński zakon na czele z ojcem generałem. Polecamy naszą jasnogórską wspólnotę ojców i braci Paulinów na czele z ojcem przeorem. Naszą szczególną modlitwą ogarniamy wszystkich jasnogórskich spowiedników, naszych ojców, kapłanów, posługującym pielgrzymom, aby tu na Jasnej Górze mogli poprzez sakrament pokuty i pojednania wrócić do jedności z Kościołem w stanie łaski uświęcającej. Wśród intencji, które nosimy w naszych sercach, prosimy w intencji Janusza Gawła z okazji urodzin, prosimy w intencji Jolanty i Walentego Chojnackich w 40. rocznicę ślubu, prosimy o cud uzdrowienia Kazimiery Makowskiej, prosimy o zdrowie dla Ewy z Toronto, dla Piotra Goliszek. Polecamy Joannę i Grzegorza w 22. rocznicę ślubu, polecamy Piotra w 46. rocznicę urodzin, modlimy się w intencji Łukasza Pacha. Prosimy za zgromadzenie sióstr salezjanek, które dziś świętują 150. rocznicę powstania zgromadzenia oraz 100. rocznicę obecności na ziemiach polskich. Prosimy o rozwój dzieł i nowe powołania. W patronalne święto Matki Bożej Miłosierdzia polecamy zgromadzenie sióstr Matki Bożej Miłosierdzia, prosząc o łaski Ducha Świętego i opiekę Matki Bożej dla nowej Matki Generalnej, siostry Miriam i zarządu oraz za wszystkie siostry zgromadzenia, prosząc także o gorliwe powołania. Polecamy wszystkich naszych bliskich zmarłych, wśród nich zmarłego księdza Zbigniewa Malinowskiego. Wspólnie odmawiamy tajemnicę bolesną Różańca Świętego, dźwiganie krzyża przez Pana Jezusa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie,
Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego
Ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża,
módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu,
przebacz nam nasze grzechy,
zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują
Twojego miłosierdzia.
Tobie, Maryjo, polecamy wszystkie intencje zapisane w Wielkiej Księdze Apelowej za pośrednictwem Radia Jasna Góra. Modlimy się za wszystkich dobrodziejów Jasnej Góry. Polecamy nasze rodziny, parafie, wspólnoty, wołając: pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami.
Racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas
zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj.
Swojemu Synowi nas oddawaj.
O apelowe błogosławieństwo prosimy ojca Arnolda Chrapkowskiego, generała naszego Paulińskiego Zakonu.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.